To dobranoc, synuś. Słodkich snów.
Dobranoc, mama.
A mogę jeszcze tableta?
Już nie, bo wykorzystałeś swój czas. Dobranoc. Dobranoc. No jeszcze niech klamkę urwie.
Mama, bo ja jeszcze jestem głodny. Mogę coś do jedzenia?
Na noc już nie jemy, skarbie. Idź się połóż.
Okej. Mama, bo ja nie mogę zasnąć.
Spróbuj zamknąć oczy, to zaśniesz raz dwa.
Dobra.
Mama, bo ja potrzebuję plastra z psim patrolem na rozcięcie, które zrobiłem dwa tygodnie temu. Proszę, synuś, i już do spania. Dzięki. Oszaleję w tym domu. A książka? A kto mi przeczyta książkę? Czytaliśmy już dzisiaj. I ta piżama mnie swędzi.
Do spania już!
Jak ze starym.
A mogę ci chociaż opowiedzieć, co było w przedszkolu?